Siemano, witajcie z tej strony. Dzisiaj sobie zagramy w Minecraft Hardcore. Z tego pamiętam, ostatni odcinek był w kopalni, której się wydostałem, co się również zesrałem pana Endermana, który teleportował się do góry w tym opisie, albo najlepiej to wejdźcie sobie w playlistę, czy po prostu poszukajcie ten film i znajdźcie. I sobie zobaczcie, jak to tam wyglądało. Ponieważ żebym dodał w karcie, bym musiał niestety wejść na komputer, a nie mam ochoty jego włączać i nie mam tak zbytnio czasu. Dlatego, no po to są te playlisty, żebyście wchodzili, a tak chciałbym dodać, ale no nie chcę się na kompu włazić, jakby zrozumcie to. I nie mogę tego na telefonie zrobić. Jeśli ktoś nie wie, żeby nie było, że ej, ty jesteś leniwy. Dobra. I dzisiaj idziemy, że tak powiem, niestety dzisiaj idziemy znowu do kopalni. Ponieważ muszę iść do kopalni, bo no jakby wam to powiedzieć, potrzebujemy diamenty, a mamy ich trochę mało. Jak na obecną chwilę. Dlatego pójdziemy sobie jeszcze uzbierać trochę ich. Dlatego pójdziemy do kopalni. Jeszcze się tak wciąż zastanawiam, ale chyba tak. No, pójdziemy do kopalni. Ja mam za mało diaksów, musimy więcej znaleźć, bo jest lipa z diamentami, to trzeba przyznać, jak sami tutaj widzicie. Dobra, żelaza mamy sporo, ponad pół staka, no ale wciąż nie da się zrobić kowadło z tego. Kilof, jak to z tym kilofem? To nie jest zbyt ciekawie. No to kowadło zrobił, ale nie zrobię tyle bloków. No. Ej, czekajcie, 4 bloki. 1, 2, 3. Ej, no i więcej nie mamy. Brakuje nam jeszcze troszeczkę do kowadła. Ile nam brakuje do kowadła? Sztabek. Jeszcze parę sztabek nam brakuje, a nie mamy już więcej. O matko. Żelazo. Nie, żelazo. Musimy zobaczyć. Nie, sorry, kowadło.
A, 4, no to się... Tak się domyślałem, że będę 4. Niestety. To sobie odłożymy te 4 bloki. Mam jeszcze żelazny kilof. Dobra, idziemy z tym, co mamy. Słuchajcie, jak tam się rozwali, to się rozwali. Wracamy, bo nie chcę się tutaj stać i kombinować. W związku z tym w sumie zwierzęta możemy rozmnożyć. Zapomniałem trochę o nich. Tutaj też w sumie zapomniałem. Tylko kopalnia, kopalnia, na razie i tutaj tylko kopalnia. No to troszeczkę zapomniałem. No dobra, to sobie zasadzimy to. Pięknie, ładnie. Tu jest taki mini lasek, jakby ja tego lasu nie będę tutaj ścinał, zostanie sobie. Tak to wygląda. Dobra. Z balkonu będziemy oczywiście też korzystać, będziemy sobie tam łowić ryby, myślę. Czy ta trzcina tam coś urosła? W sumie miałem okno, żeby zobaczyć, ale nie za bardzo. O nie, widać. No nie, nie urosła. Dobra. Nasiona na pewno, kurczaki. To i okej, idziemy. Kurczę, mam jakieś, nie wiem, czy lagi, czy... Nie wiem. Ale mam hardkorowe serca, bo miałem ostatnio na Defranie, których nie wyłączyłem. No i teraz akurat przypadło, że mamy je na hardkorze. Okej. To więc owca. O, kurczaki. Panie kurczaku, mam nadzieję, że ja nie muszę furtki otwierać, dobra. Ale jajka są... O nie, jajka. Nie, może mi się uda zabrać to jajko w jakiś normalny, realny sposób. Same szare owce, irytuje mnie to, już, a zaraz to mnie zacznie denerwować. Jest, biała jakaś wyszła. Ej, dobra, wiecie co? Ja to muszę zrobić, niestety. Muszę to zrobić, ponieważ, iż gdyż... O, łupie, co tu jest? Bo... Potrzebujemy... O właśnie. I teraz sobie zrobimy taki... Czemu to się nie wykasowało? Potrzebujemy zrobić dywan. Taki dywanie, taki... O. Chciałem biały, ale że nie ma białego koloru, no to trudno. I teraz dzięki czemu możemy sobie wejść. Ej, owca. Dobra. Możemy sobie wejść tutaj i tylko musimy tutaj, żeby to udało się jeszcze wyjść. Dobra. O. To jest tak.
Dobra. Rozmnażamy krowy. O, mucie! Lecimy z wami. Dobra, to położymy to. Albo nie. Przeszkadza mi to. <laughs> Nie no, bo żartuję. To będzie tutaj. Dobra, expa zabraliśmy, to lecimy tutaj. To też wszystko, nie? No. Ej, nie, w sumie możemy jeszcze raz zrobić. Jaka wyjdzie nam? Jaka wyszła? Serio? Z białą. Jak się robiło białą? Najpierw tą, potem tą? Chyba jest lipa. Czemu siwa? What the heck? Nie wiem. Myślę, że się prześpimy. Bo robi się święta noc. Ty, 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 ty. Dobra. Położymy się spać za chwilę. Znaczy, to znaczy się ja pójdę spać. W Minecrafcie. No, przepalimy sobie może to. No i musimy coś... Chociaż nie. Nie myślałem, że jesteśmy zmuszeni jeszcze poczekać. Ale na szczęście już możemy spać. Dobra. To lecimy. To lecimy, słuchajcie, do iSpota kupić iPhone'a 15 sobie normalnie. Okej, tylko gdzie tu jest jakiś cave, słuchajcie, bo... Znaczy, ja bym nie chciał cave'u, bardziej bym chciał się kopać niż cave. Bo w cave'ie bardziej mnie tam stresuje moby. I tam, dlatego tam nie chcę się znaleźć. I łóżka zapomniałem wziąć, kurde. Kurde, ja w ogóle jedzenia ze sobą nie mam, co jest? Wow. Ej, przepalmy sobie jeszcze to. Ej. Z jedzenia mamy lipę, nie? Prawda. Kurde, no naprawdę jest lipa z tym jedzeniem. Muszę tam porozwalać kilka... Kurde, mam te krowy porozwalać, to przepalić. No dobra, już teraz. Mam nadzieję, że nam to wystarczy, chociaż nie mam pewności, rozwalimy jakieś krowy. Sorry krowy, ale muszę. O nie, nie lubię na to patrzeć. Dobra. Okej. I... Się kopałem kiedyś. Dobra. To sobie pójdziemy w tą stronę. Aha, tu jeszcze nie zrobiliśmy tego. Do tej... Żeby tam dało się wejść. Do pustej zagrody.
Tam jest cave, słuchajcie, ale... Czy ja tam chcę wejść? Cykam się trochę. O! O kurde, znowu to jest przepaść. Nie, czy ja tam chcę wejść, to ja tego nie wiem. W ogóle jak tu gęsto, ta trawa. Czy ja chcę tu wejść? Czemu nie mam pochodni? Aha. To fajnie. Aha, bo ja byłem w tym cave'ie. Dobra, to jest ten. No. Ja wiem, co to jest. Kurde. Pochodni nie wziąłem. Dlaczego? Why? Ej, co ja mam teraz zrobić? Przecież to jest nienormalne. Ajajaj. Dobra, wiecie co? Schodzimy na dół, schodzimy na dół. U nie, myślałem, że tutaj będzie węgiel, jednak nie ma. Ej, nie, no potrzebujemy ten kuźwa pochodnie. Fakierskie. Ale lipa, nie? Kurde. A, że pochodnie nie mam, to jest jakaś masakra. Gdzie ja mam patyki? Dawno powinien być w cave'ie, nie? Już dawno temu, dawno temu. Okej. Dobra, i teraz będzie prawie stack. Okej. Oczywiście tam w ogóle już nie wystarczy, ale dobra. A, mamy. Aha, bo ja patyków nie mam. Takie rzeczy. Zrobimy jeszcze. Dobra. I jeszcze. Dobra, no już teraz wystarczy. I lecimy sobie do tej kopalni wreszcie. Sobie to podkładam, mam trochę za dużo tych itemów. Nie będę czekał, aż mi się mięso z krowy przepali, ponieważ ja nie mam na to czasu. W sumie to ja nie wiem, bo ja zostawiłem te diaksy, ale ja nie wiem po co. Dobra, słuchajcie, nie wiem, walić to, ja schodzę. Naprawdę. Tylko gdzie, bo... O kurde, to takie dzikie te zejścia. Nie. Tam nic nie ma chyba. O, tu w ogóle jest jakieś nieporozumienie. O matko.
Może to jest... Wiecie co, sobie zrobimy tutaj schody w razie jakby jakaś ucieczka miała być. Ła. Ła. Typie. Wow! Ale mnie lekko wystraszył ten typ, nie? Pan Creeper. Wow, wybuchł. Ju. Czy tu nic więcej nie ma? Aha. To fajnie. Fajnie, nie? Fajnie. No nie fajnie. Kurde, nie <laughs> fajnie. Myślę, że to chociaż troszeczkę więcej tam jeszcze będzie. Surowców, no. Tu nic nie będzie. No co, mam iść tam? A to są porąbane rzeczy, nie? O nie. Nie, to jest towarzystwo, nie. Wow. Ty wariacie. Jak oni... Czy nie mogą tu wejść? O, w dupę, oni chcą tamtą stroną wejść do mnie. Dobra. Co, idą? Co za głupie moby. Ej, oni tu są? Halo? Pana to? Tam jest wiedźma? Nie, chyba mi się wydawało. <gasps> O nie, dobra, nie idę. Ze szkieletem nie ma szans. W dupę jeża. Nie, dobra, ze szkieletem to z nim sobie nie poradził. Z te strzały to jajku, jeszcze creeper do tego. Nie no, zbrojki musi być trochę lepsze. Dobra, będziemy się tu gdzieś kopać, bo tu myślę, że chyba się nie kopałem akurat w tym punkcie. O, to jest kolejne jakieś dzikie zejście. Czy ja tam chcę iść? Chyba nie. No i tak zejdę. Nie no, chyba nie wygląda aż tak źle. Jejku, jakie to jest takie małe. Wow. Okej, dziwnie to się wygenerowało. Jejku. Czemu to jest coraz większe? Nie podoba mi się to. Dobra, tam mamy... Czy tu coś było? Surowiec? Nie wiem, tylko ta miedź nieszczęsna. Która mogłaby być diamentem. Okej. Kurde, nie tu. Nie tu to postawiłem. Kill off. Okej.
Wow, wow, wow. Okay, na razie nie wiem jakby mobów tutaj, ale kopalnia jest trochę ciekawa. Jezu, trochę mnie wystraszyłeś, stary. Chyba tu nie przyjdzie. Nie, nie ma jak. Co? Skąd? Nie! Dobra, spadam. Pff, ale się zesrałem, kurde. To nie jest śmieszne, bo jak ja bym tam wpadł, to bym miał problem, żeby wyjść. Dobra, nie, idę stąd, wiecie, to nie ma sensu. Dlatego ja mówię, nie idę na żadne cave'y. To jest, no, to jest do bani. Dlatego ja uważam, nie i chodź, w ogóle wy nie chodźcie na żadne cave'y, tylko idźcie w miejsca, gdzie dom, już takie kopalnie gotowe. W sensie nie, sorry, że idziemy, kopiemy się, nie, że chodzimy do cave'a. No nie, no słuchajcie, widzieliście, jakbym mnie tam załatwił, a tam w sensie wystarczy tylko creeper i kilka strzał i bym umarł, no. Ach, tak więc tak to wygląda. No będziemy tu się gdzieś kopać, nie wiem, bo to jest... Wow. No to też jest nieciekawie. Czy mogę... Aha, pod wodą na się łóżko postawić, ciekawie. Dobra, bo się utopię w taki głupi sposób zaraz. Jak to? Znowu nie ma miejsca, nie, to jest jakaś tragedia, słuchajcie. Oh boy. No ale w każdym razie w tym filmie akurat dużo nie zrobiłem, ale takie przygotowania do kopalni już w przyszłym odcinku, już na pewno pójdziemy do kopalni. Może to poza filmem zrobię, może w przyszłym odcinku będzie coś innego, ale tak mówię, gwarantuję wam to, że w kopalni będzie. No i dzisiaj takie przygotowawcze, bo była długa przerwa, tak trochę musiałem się ogarnąć, a więc... No i miejscem przy okazji zabrakło, a więc to jest niefajne. Dobra, to teraz idę nagrać film dla was Skylayer Hardcore. Jak widzicie, to jest to. No i trzymajcie się, widzimy się o 19 na tym filmie. I trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć. Zostawiacie łapki w górę i suby. Nara.